Jedno ze spotkań, a konkretnie piąte z ośmiu, będzie otwarte. Cześć! Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, liderem zarządzającym jakimś zespołem i zależy Ci na poprawie skuteczności pracy tego zespołu, to zobacz ten materiał wideo do końca, bo być może jest w nim wartość istotna dla Ciebie. Jestem twórcą Praktycznej Akademii Lidera, szkolenia skierowanego do liderów i przedsiębiorców po to, aby mogli zbudować zwycięskie zespoły. Za nami 15 edycji i ponad 300 zadowolonych absolwentów. Ale są też przedsiębiorcy i liderzy, którzy chcieliby skorzystać z Praktycznej Akademii Lidera, a nie mają pewności, czy to program dostosowany do ich potrzeb. Dlatego podjąłem decyzję, że teraz podczas 16. edycji jedno ze spotkań, a konkretnie piąte z ośmiu, będzie otwarte. To oznacza, że możesz wziąć udział w jednym spotkaniu Praktycznej Akademii Lidera i zobaczyć, w jaki sposób pracujemy. Temat bardzo dobry. Efektywność, czyli nie ciężej, nie mocniej, ale mądrzej. Jeżeli 5 czerwca jesteś w Białymstoku, masz możliwość i chęć, to serdecznie zapraszam. Szczegóły do tego wydarzenia znajdziesz gdzieś obok tego wideo. Jeżeli ta informacja w Tobie rezonuje i chciałbyś poprawiać skuteczność swego zespołu, zapraszam. Lechosław Chalecki.